Tina Hines, mieszkanka Phoenix w Arizonie, przeżyła coś, co wielu z nas wydaje się niemożliwe. W dwa tysiące osiemnastym roku doznała nagłego zatrzymania akcji serca i przez dwadzieścia siedem minut była uznawana za martwą. Dzięki determinacji ratowników medycznych i lekarzy udało się ją przywrócić do życia. Jednak to, co wydarzyło się podczas tych dwudziestu siedmiu minut, jest równie fascynujące, co tajemnicze. Zanim zagłębimy się w tę niezwykłą historię, pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku Tina Hines, będąc w doskonałej formie fizycznej, nagle upadła przed swoim domem. Jej mąż, Brian, natychmiast rozpoczął resuscytację krążeniowo-oddechową, podczas gdy wezwano pogotowie. Przez dwadzieścia siedem minut Tina nie wykazywała oznak życia. Ratownicy kilkakrotnie używali defibrylatora, próbując przywrócić jej serce do pracy. W końcu, po niemal pół godzinie, udało się przywrócić akcję serca, a Tina została przewieziona do szpitala. Po wybudzeniu ze śpiączki farmakologicznej Tina była podłączona do respiratora i nie mogła mówić. Poprosiła o długopis i kartkę papieru. Drżącą ręką napisała It's real. To jest prawdziwe. Kiedy jej rodzina zapytała, co miała na myśli, wskazała palcem w górę, sugerując, że mówi o niebie. Tina opowiadała później, że podczas tych dwudziestu siedmiu minut czuła, jak opuszcza swoje ciało i przenosi się w miejsce pełne spokoju i światła. Widziała postacie, które interpretowała jako anioły oraz piękne krajobrazy, które przypominały jej raj. To było tak realne, bardziej realne niż cokolwiek, co kiedykolwiek doświadczyłam, mówiła. Po tym doświadczeniu Tina i jej rodzina zyskali nową perspektywę na życie i śmierć. Jej historia stała się inspiracją dla wielu osób, a nawet została uwieczniona w formie tatuażu przez jej siostrzenicę, która wytatuowała sobie słowa It's real jako przypomnienie o istnieniu czegoś poza naszym ziemskim życiem. Historia Tiny Hines jest kolejnym przykładem doświadczeń bliskich śmierci, które skłaniają do refleksji nad tym, co czeka nas po drugiej stronie. Czy jej wizje były wynikiem procesów zachodzących w mózgu podczas niedotlenienia, czy może rzeczywiście doświadczyła czegoś nadprzyrodzonego? To pytanie pozostaje otwarte, ale jej świadectwo z pewnością dodaje otuchy i nadziei wielu ludziom na całym świecie.